Polska Mówi, Andrzej Dubowski, witam serdecznie. Polska Mówi pyta dziś doktora dietetyka Michała Mularczyka.
Witam serdecznie.
Panie doktorze, woda. Czasami zastanawiamy się, czy mineralna, czy źródlana, czy z kranu. Coraz częściej słyszymy o tym, że ta z kranu jest dobra. Na co powinniśmy zwrócić uwagę przy piciu wody?
Pamiętajmy, że jeżeli chodzi o kranówkę, jakość wody kranowej badana jest w momencie wpuszczenia w obieg, a już nikt nie bada w miejscu wylotowym zwanym kranem.
W obieg.
I jeżeli chcemy pić kranówkę, to zbadajmy. Pamiętajmy o tym, że są filtry, rzeczywiście i część jest niezła, a większa niestety jak zwykle jest no zasada Pareto 90-10.
A jakieś filtry?
90 jest byle jakie, 10 jest dobre, za to kosztuje <laughs> dużo więcej, no ale coś za coś, tak? Także ja akurat używam filtr z górnej półki i po prostu mogę tak sobie pić z kranu, bo wiem, że tutaj nie ma chloranów, chloru i innych rzeczy, które niestety no, ułatwiają wystąpienie wielu nowotworów. Czyli kranowa nie jest zła, o ile jest rzeczywiście albo przefiltrowana, albo rzeczywiście może ktoś ma taką dobrą kranówę w kranie, bo byłem u znajomych w górach, mają, że tak powiem, źródlaną prosto, że niemalże to super, naprawdę nic tam nie trzeba, że tak powiem, uzdatniać.
Dobrze. Gazowana, niegazowana, mineralizowana.
W rozwoju, że tak powiem, naszym filogenetycznym nie pili dużo wody mineralnej, aczkolwiek była pewnie bardziej zmineralizowana niż jest ta, co my teraz mamy. W związku z tym ja proponuję tak krakowskim targiem, że trochę taki, trochę taki, tylko pijmy jednak, jak już pijemy to wodę z butelki, najlepiej ze szklanej, to po pierwsze, a po drugie pijmy różne wody. I troszkę tej o niższej zawartości jonów i trochę tej o trochę wyższej. Co do woda gazowana czy niegazowana, to zależy tak, bo niektórzy mówią, że woda zwykła im nie smakuje. No to albo z cytrynką, albo mówią, albo gazowana. I lepiej, żeby wypili odpowiednią ilość tej wody gazowanej, niż żeby nie wypili w ogóle. To, co ja widzę u pacjentów, jak dyżurowałem jeszcze w szpitalu, przechodzę przez izbę przyjęć i widzę osobę starszą, która właściwie wygląda, jakby miała udar. To mówię, tam jest lekarz, nie ma, to wlejcie mu tam pół litra wody, znaczy w soli fizjologicznej do żyły, zobaczymy, co nim neurolog przyjdzie, żeby ocenił pacjenta. No i tam wpadam do tej izby przyjęć, coś tam gadam, znowu patrzę, a ten osoba starsza już jest w dobrym stanie, właściwie co ja tu robię. Nawyki nabierają w czasie życia. Jeżeli ktoś w ciągu dnia, osoba młoda wypija, a są tacy 2 do 3 szklanek w ciągu dnia, to na starość będą pili mniej, dużo mniej. I tak naprawdę przepisanie pacjentowi leków, które trzeba brać 2-3 razy dziennie i popijać dużą ilością wody, jest sprytne, bo przynajmniej pacjent się nawodni.
Bo jak tego nie ma, to niestety naprawdę oni są susi, suchy, pacjent jest suchy, bierze się fałd skórny, po prostu to jest po prostu sterczący kawał skóry, który się w ogóle, widać, to jest po prostu pacjent wysuszony. Także tutaj płynów trzeba pić odpowiednią ilość, nie trzeba się zalewać, bo to teraz ktoś mówił 3-4 litry, nie, to jest dużo, nie wszyscy to tolerują. Ale powiedzmy szklanka mniej więcej, czyli 250, stara szklanka, 250 ml na 10 kg masy ciała będzie takim plus minus pół litra, będzie dobrą ilością. No i jak będzie wiadomo, że jak jest sport, no to chce nam się pić, prawda? Sauna, sport, upał. Jeżeli jest wilgotno i zimno, tak wcale nam się nie chce pić, zresztą wtedy mniej pocimy i mniej potrzebujemy.
Czy my możemy sami sprawdzić właśnie na skórze, że jesteśmy odwodnieni lub nieodwodnieni?
Chwycić za fałd skórny, zobaczyć, czy on się szybko, że tak powiem, prostuje, czy powoli. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, można zrobić badanie moczu i pokaże nam ciężar właściwy moczu. Jaki jest stan naszego nawodnienia. I kolejna rzecz, w badaniach krwi przy okazji zawsze poprośmy o to, żeby było mocznik, kreatynina i w tym momencie widzimy, czy te stężenia są wysokie czy niskie i to nas tak naprawdę nam mówi, czy pijemy odpowiednią ilość, czy za mało, czy za dużo.
To tak na koniec, jeśli mi smakuje woda, która ma bardzo dużą zawartość magnezu, innych suplementów, czy picie tylko takiej wody może wpłynąć jakoś negatywnie?
Jeżeli to będzie magnez, to nie powinno, bo generalnie jest to pierwiastek, którego nam raczej brakuje. Ale jak to już będzie powiedzmy sód czy potas, potas to jest trudno rzeczywiście przedawkować, ale w tabletkach da się. Natomiast generalnie ja polecam różne wody. Dwie, trzy mineralne takie wysokie i jakieś tam tak zwane kranowy też ze dwie.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był dietetyk dr Michał Mularczyk.
Dziękuję.